Witajcie tutaj.
Królewna i jednorożec.
Dzisiaj mamy lekcję języka angielskiego.
Cześć! Pouczymy się języka angielskiego. Dzisiejszy temat zabawki. Macie swoje ulubione zabawki? Ja mam. To są nasze zabawki. Po angielsku mówimy.
Toys. These are our toys.
To jest lalka. Po angielsku mówimy.
Doll, repeat please, doll.
To jest domek dla lalek. Po angielsku mówimy.
Dollhouse, repeat please, dollhouse.
To jest wózek dla lalek. Po angielsku mówimy.
Doll's pram, repeat please, doll's pram.
To są klocki. Po angielsku mówimy.
Building blocks, repeat please, building blocks.
To jest piłka. Po angielsku mówimy.
Ball, repeat please, ball.
To jest kolejka. Po angielsku mówimy.
Train, repeat please, train.
To jest samochodzik. Po angielsku mówimy.
Toy car, repeat please, toy car.
Powtórzmy jeszcze raz wszystkie słówka po angielsku.
Dollhouse, doll's pram, building blocks, ball, train, doll, toy car. These are our toys.
Brawo! Dobra robota. Do zobaczenia.